Cześć, tu Weronika. Pomyślałam sobie, żeby wyszukać takie YouTube'owe challenge, popularne YouTube'owe challenge i porównać je, e, skonfrontować się <laughs> z, po prostu z życiem, a z cukrzycą. I właśnie chciałam Wam pokazać kilka tych challenge'y. Ja nie będę ich wykonywać <laughs> zdecydowanie. Pierwszy challenge to słynny Cinnamon Challenge, czyli chodziło o to, żeby y, zjeść łyżkę cynamonu i żeby się nie, nie zakrztusić, co jest praktycznie niewykonalne. Tutaj powiązanie jest oczywiste, jest tyle mitów e, na temat tego, że cynamon leczy cukrzycę. No cóż, jeżeli e, wyleczenie cukrzycy to e, zapadnięte płuca, to <laughs> ja dziękuję bardzo za ten challenge. E, kolejny challenge się nazywa Pass Out Challenge, czyli chodzi o, o to, żeby wstrzymać oddech tak długo, jak możesz, zanim stracisz przytomność, co jest <laughs> tak samo jak ten pierwszy, po prostu kosmicznie niebezpieczne dla zdrowia e, i życia. E, I po prostu nie wyobrażam sobie, żeby ktoś to robił, kiedy my na co dzień e, obawiamy się, że możemy stracić przytomność przez e, hipoglikemię czy nawet hiperglikemię. E, więc i że to w ogóle jest jakiś challenge, tak? Przecież to jest, e, to jest bardzo szkodliwe dla naszego mózgu, to jest szkodliwe właśnie dla naszego zdrowia i może być wręcz zagrożeniem dla naszego życia, więc zdecydowanie nie powinno się robić takich challenge'y. Kolejny challenge się nazywa <laughs> Lemon Challenge i chodziło o to, żeby jeść cytrynę tak jak jabłko ją ugryźć, albo w ogóle zjeść całą cytrynę. No cóż, <laughs> wydaje mi się, że my jako osoby z cukrzycą mamy tego e, challenge'u w trakcie naszego stażu cukrzycowego trochę, więc nie musimy podejmować się tego challenge'u. No bo e, nie wiem, czy wy też tak praktykujecie, czy wy tak robicie, ale cytryna dodana do wody i właśnie kiedy mamy bardzo wysoki wynik, odkwasza organizm, więc w ciągu dwudziestu czterech lat trochę cytryn się zjadło, więc dzięki. Więcej nie potrzebuję. Kolejny challenge i ostatni, <laughs> który chciałam przedstawić, to jest Jelly Bean Flavor Challenge, czyli zgadywanie smaku e, tych fasolek. E, pamiętam, to też przy okazji, wydaje mi się właśnie premiery Harry'ego Pottera, <laughs> e, był właśnie, e, zrobił się, zrobiły się te fasolki tak popularne, taki boom na te fasolki był. Teraz są no, w różnych, w różnych tych, ja akurat tu mam e, fasolki z Tigera i tak sobie myślę, hmm, no cóż, w naszym przypadku to nie jest w sumie gra, jaki to jest smak, tylko taka bardziej gra, że <laughs> gra na przeżycie, że już nie mam czasu sprawdzać tych smaków, kiedy jest mi słabo, po prostu zjadam sobie te fasolki po to, żeby podnieść cukier, więc to jest dopiero challenge.
I challenge'em też jest zdecydowanie to, żeby później wynik nie poszedł w kosmos, bo z tymi fasolkami też można w drugą stronę e, przesadzić, więc zgadywanie smaków to nie mamy na to czasu. Trzeba policzyć, ile fasolek się zjadło i przede wszystkim e, <laughs> wziąć właśnie wtedy, kiedy mieć je przy sobie, wtedy, kiedy mogą być nam na, na, na okazję, kiedy będą nam potrzebne. Takie to są challenge. Z czego mamy no, dwa niebezpieczne i mam nadzieję, że nikt ich już nie praktykuje na YouTubie, i dwa, no powiedzmy śmieszne, ale jak zaczynam właśnie, jak to się przekłada na, na życie z cukrzycą, jak, jak zaczęłam sobie właśnie tak to konfrontować, to no właśnie jest dużo powiązań i to jest, wydaje mi się, wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawe. No ale no przede wszystkim pamiętać o tym, że jeżeli chcemy próbować czegoś takiego, takich zabaw, to powinniśmy sprawdzić, czy, czy one są bezpieczne wcześniej, a nie za nie się od razu zabierać. I tak samo w cukrzycy musimy cały czas pamiętać o tym, żebyśmy byli bezpieczni i tak nie próbować jakichś dziwnych, alternatywnych sposobów leczenia, które nie są sprawdzone, tak jak na przykład właśnie promuje się cynamon czy jakieś inne zioła w internecie. I, i po prostu też dbać o siebie i, i właśnie leczyć skutecznie i szybko hipoglikemię i hiperglikemię, żeby być bezpiecznym. Cukrzyca to już jest challenge sam w sobie, więc ja raczej challenge'ów nie będę praktykować, bo mam wystarczający challenge. Codziennie mierzę się z cukrzycą i czasem wygrywamy, czasem przegrywamy, czasem nam się udaje, czasem nie, ale najważniejsze jest to, żeby właśnie nie poddawać się. To jest nasze życie i możemy naprawdę żyć pełnią życia, nawet jeżeli mamy cukrzycę. Po prostu właśnie podejmijmy to wyzwanie, podejmijmy ten challenge i nawet właśnie jak coś pójdzie nie tak, to dostajemy zawsze kolejną szansę, jest kolejny dzień i trzeba, trzeba dalej walczyć. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Jeżeli właśnie podobają Wam się moje materiały, to proszę Was o lajka i subskrypcję. Zapraszam Was też na moje media społecznościowe. A to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!